Yo, siemaneczko widzowie. Dzisiaj jesteśmy z naszą ekipą i nagrywamy kolejny film. Dobra, sukces od nas. Czas rozpocząć kolejną grę. 3, 4, Bacon i się schować. Bacon? No dobra, to my nie patrzymy standardowo. O matko widzowie, to jest drugi film. Ej kolego, no co? Co myślisz, co znowu będzie? Nie wiem totalnie. Ale trzymaj kciuki, żeby coś dobrego. Już! Dobra. To czego szukamy? Wiem. Dobra, ty dół, a ja górę. Dobrze? Oka. Oka, widzowie. Ło, to mój dom, widzowie, fajny. Tylko są zasłonięte rolety. O, coś weszłam. Tutaj chyba nie powinno być bacona. A może tutaj w szafie? Nie. W lustru? Też nie. Masz go? Nie, nie mam. Tutaj. To nie wiem, gdzie może być ten bacon. Szuka? On chyba szuka. Bo nie wiem dlaczego widzę takie lagi. Może tu... Ej, ziomek. Mam go, zastrzel go, ja go trzymam. Nie, nie, proszę. Trzymam go, mam go. Idzie pan? Nie ruszę się stąd. Proszę, nic mi nie rób. O, jest. Dobra. Tylko zastrzelił. Nie ma. Nie. Oż ty, chcesz się bić? O Boże, ała, ała. No i uciekaj stąd. I sam tak patrzy. Uch.
Kurde, moja tu będę wołał kogoś o pomoc. O, tu jesteś. Siema. Nie zgadza co się działo. O, no co, Mikołaj się dopadł? Znajdę tego brudnego, głupiego bacona. Wow. To super. I nie podchodź tak. Ziomek. Tak. Tym razem musimy tego bacona dorwać. O, dobrze. To jasna gwint. Dobra. Już. Dobra, szukamy go. Ty z górę. Dobrze. Dobra, to idę tutaj. To ja dół. Ja możemy tak usiąść? Nie, bo sobie ten typek. Dół, no tak. U, moja fula. O, tutaj zamknięto. Tylko to jest piąta runda. O, widzowie, kozak mam don. Prawda? Nie zostawiaj się suki i lajki. Może... Mam go, mam go! Nie, proszę, nie wołaj go. Kim ty jesteś? Ej, serio go masz? O, tu jesteś. O. Mam tego flyera. A ty go zawołaj. Szefaka. Nie, nie mogę patrzeć. Idź go zawołaj. To dlaczego go nazwałem w ogóle szef? A ty gnij tutaj. Proszę, ej, nic mi nie rób. A po cholerę mam. Dawaj je. O nie jest. Zastrzel go. Dyn, dyn. Nie. Chłopie, czy ty w ogóle załadowałeś tą broń? Uważaj. Dobra, sorry. Nie patrzę, sobie poszedł.
O, co ty robisz, Baconie? Chcesz się bić? No dawaj. Lepiej się chowaj. No co? Zobaczyć, jak mnie znajdziecie, to wy dostaniecie. No i poszedł. O nie, o. Co ty odwalasz? Co ten bacon robi? Co ty odwalasz? Dlaczego ty chcesz się z nim bić? To jest takie sytuacje jak my, a ty coś takiego robisz? No, swoją adresę odwala mi. Dobra. Nie, nie gadaj, że będzie na dole. Jadę na dół spojrzeć. To ile szósta runda. Bacon, wiem, gdzie ty tutaj jesteś. No bo ten bacon jest taki głupi. Może tutaj gdzieś. O kurde. Czy ja słyszałem strzały? O, w ogóle co on tutaj robi? Co on tutaj robi? Czego on szuka? Czego on szuka? O, on tutaj idzie. To nie widzowie, ja uciekam. Dlaczego? Ej, może... Dobra, nie, lepiej nie. O matko. Ej, gdzie jest typku? Mam go, mam. O nie, czy to był głos z dołu? Dobra, gdzie jest ten bacon? To ja może sobie wstanę. Nie no. Ten bacon to jest taki specjalny. No, nigdy mnie nie trafisz. No spróbuj. Dyn, dyn. Nie, nie było. Znowu widzowie to samo. Nie, on co, on poszedł?
A ty będziesz tu gnił, Baconie. Więc zostaw mnie, człowieku. O, ziomek. Ło. Zgadnij, czego się dowiedziałem. Czego? Z tego telewizora. Jakiego? O tego dowiedziałem się. Wpisałem jego nazwę i zgadnij, czego się dowiedziałem. No czego? Że miał żonę. Ne. Tak? I co? No i on mógł. Już. Dobra. Co się dowiedziałeś? Że miał żonę i nagle chciał dołączyć do tego gangu. Go i musiał zabić kogoś z bliskich. Rozumiesz? Dobra, tak. I wiesz co? No co? Co? No i on mógł zabić tą żonę, żeby dołączyć do złodziei. Czy ty sugerujesz, że ten Guest zabił? O, to dobra rozkmina. Ach, dobra, chodź szukać tego bacona. Idziesz? Idę. Czekaj, co mi grzebał po bibliotekach? Chyba nie. Albo ja też idę. Da. To szukamy go tutaj. A nie, on tutaj szuka. Kurde, ale ten typek ma bardzo słabe te kryjówki. Nie no, dalej się poszłem i się znalazłem. Proszę, nie. Nie lub mi. Co ty robisz? Mam się. Teraz gadaj sobie o tym typku. O jakim? O Guestie. Dobra, powiem tobie, co wiem. Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku? Bo to co wiesz? Wiesz o nim. Jak on się tutaj werbował. Tu nie chyba no, no gadaj, Baconia, bo się zleje. Jak on się zwerbował? Czy niewinni? Nie no, ja niewinny. A skąd mam tobie ufać? Powiedz. Skąd ja bym miał to zrobić tobie ufać?
Dlaczego nie powiedział, że on tutaj jest? Nie, proszę, nic mi nie rób. Giń. Nie, proszę. Co? Dyn, dyn. Nie ma. Trzeba rozpocząć ósmą grę. O nie. Ej, co o tym sądzisz? Ej, gdzie ty idziesz? No nie gadaj. Nie gadaj po prostu. Co się wydarzyło? Aha, to pewnie no zasady tego nam nie powiedział. Uhuhu. To będzie mega zła. O, co ty robisz? A ja? Ja nic. Czekaj, nic. Ciekawy jest ten quest, prawda? Prawda. A skąd ty się tego dowiedziałeś w ogóle? Książki. Jakiej książki? O tej, zobacz. A tu jest jego całe życie. Tak. Ej, weź pokaż. Pokaż. Czekaj, tylko przewiję stronę. Okej. Przewijasz? No przewijam. Widzę, że nie przewijasz, poczekaj. Nie mogę tego znaleźć. Teraz. Co ty, głąb? Gołąb strzelający z góry. Nie, nie. A ten bacon jest mega słaby, prawda? Tak. Dobra, to może czas go znaleźć. W sumie wiesz co, masz rację. No i co widzowie? Nie. To było już na tyle. To bajo jajo.